Widzowie, wiecie co? Jedziemy, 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 brum, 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 brum. Jedziemy, brum, brum. Jedziemy, brum, brum, jedziemy, brum, brum, jedziemy, brum, brum. Brum, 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 brum. To jest piosenka, jedziemy, brum, brum, jedziemy, brum, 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 brum. Jedziemy, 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 brum, brum. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, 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 brum, brum, jedziemy. Jedziemy, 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 brum, brum, jedziemy. Jedziemy, brum, brum. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, brum, brum. Jedziemy, brum. Jedziemy, brum, brum. Jedziemy, brum, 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 brum. Jedziemy, brum, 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 brum. Jedziemy, brum, brum. Czerwone światło, więc stoimy. Stoimy. Czerwone światło jest. Stoimy, więc stoimy. Gdy będzie żółte, to znak, żeby przygotować się. A jak zielone, to jedziemy je. To będzie takie piękne, jak to jedziemy. Autko jedzie, jedzie, jedzie. Brum, brum, autko jedzie, jedzie. Jedzie, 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 jedzie. Jedzie. Jedzie, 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 jedzie. Jedzie. Autko jedzie. Już zielone to znak, że jechać można. Więc jedziemy. Wymaginowane to są takie uliczne potrzeby. Jedziemy autkiem jakimś takim ptakiem. Brum, brum. Brum. Jedziemy, jedziemy, jednak nie. Jak widzicie, pasy i przechodzą przewrotnie. Ale nie ma świateł ani tu, ani tu. To się zatrzymajcie, oni mają pierwszeństwo. Już jesteśmy na miejscu.